Mieliśmy rekordową liczbę wystawców, chyba nawet ponad 40 wystawców. Także naprawdę kiermasz się udał i bardzo wszystkim dziękuję za udział. Kolejną taką imprezą było wydarzenie wspólnej wigilii dla mieszkańców potrzebujących. Też chciałabym tu wszystkim podziękować. Tym, którzy przyczynili się do zorganizowania tej wigilii, tym, którzy przyczynili się finansowo też. No i wszystkim mieszkańcom, którzy wzięli udział. Naprawdę Państwu bardzo dziękuję, bo to była inicjatywa potrzebna dla naszego społeczeństwa. Chciałabym Państwu też powiedzieć, ponieważ tu w moim sprawozdaniu jest udział mój w takim pierwszym programie ogólnopolskim Innowacje w samorządach. I chciałabym tu Państwu przekazać taką informację, ponieważ też i w kampanii już, nie wiem, w sierpniu spotkaliśmy się z panem, który będzie nam tutaj włączał kartę mieszkańca. Ta karta mieszkańca będzie funkcjonować, no nie wiem, czy już w styczniu się uda ją wdrożyć, czy od lutego, ale też chciałabym właśnie na tym spotkaniu, gdzie byłam w Warszawie, w tym programie wzięliśmy udział. Chciałam połączyć tą kartę mieszkańca z mieliby możliwość informacji, co dzieje się u nas i w kulturze, czyli wszystkie wydarzenia w Domu Kultury, bo dużo jest informacji od mieszkańców, że no nie wiedzą o tym, tak? Ci, którzy nie posiadają Facebooka, nie wiedzą o tych wydarzeniach, a jest ich bardzo dużo i chcieliby z tego skorzystać. Chciałabym też, żeby ta aplikacja nie tylko pokazywała te wydarzenia, ale też mówiła nam o jakichś właśnie takich, nie wiem, awariach, czy związanych z wodą, czy jakichś budowach, żeby mieszkańcy byli na bieżąco. Więc to jest właśnie związane też z tym pierwszym moim udziałem w tym programie. Ten program to jest początek tego programu, on się będzie toczył dalej i na pewno jak będą jakieś, pewno będziemy z tego korzystać i będę Państwa informować na bieżąco. Dziękuję bardzo. Wiceministrem Bejdą rozmawiałam tydzień temu też telefonicznie z nim o naszej sytuacji. Cały czas przekazuję, co się u nas dzieje, jakie nowe mamy problemy z tym związane. Więc na początku stycznia będę na tym spotkaniu i przekażę Państwu, jaki był finał tego spotkania. Dziękuję bardzo.
Są jeszcze jakieś pytania? Proszę, pan radny Urbanek.
Dziękuję, Panie Przewodniczący. Ja, Szanowni Państwo, tylko chciałem podziękować tutaj Pani Burmistrz, że jest wprowadzone nowe zadanie pod tytułem Przebudowa ulicy Spółdzielczej. I cieszę się, że w końcu tutaj no, mamy wspólny mianownik i że tu będą rozpoczęte jakieś
Kwestii, gdzie będziemy się zajmować budżetem, ale Pan radny Urban lekko uprzedził mnie tutaj, więc chciałbym zabrać głos. Będę się posilał lekko kartką. Witam serdecznie zarówno wszystkich zgromadzonych na sali, oglądających transmisję w internecie. Pozwolicie, że podczas pierwszego mojego spokojnie przemówienia wesprę się nieco notatkami, aby nic, co ważne, nie umknęło mojej pamięci. Zbliża się koniec roku, wraz z tym czas podsumowań. Z uwagi na to, że mamy dzisiaj ostatnią sesję Rady Miasta w tym roku, chciałbym serdecznie podziękować pracownikom Urzędu Miasta oraz Pani Burmistrz za pomoc w realizacji moich działań jako radnego. Dzięki mojej determinacji i Waszej pomocy moje interpelacje dotyczące konkretnych działań zostały zrealizowane. Mieszkańcy miejscowości Stryje Księże mogą cieszyć się nowo wybudowanym oświetleniem ulicznym. Mieszkańcy przy ulicy Wróblewskiego oraz odwiedzający ogródek jordanowski mogą cieszyć się z długo oczekiwanej pielęgnacji drzew. Pozytywnie została zaopiniowana budowa studni głębinowej w Bałuczu. Środki na ten cel zostały zabezpieczone w budżecie na rok 2025, za co chciałbym podziękować w imieniu swoim, jak i również mieszkańców Bałucza, okolic, w imieniu rodziców dzieci uczestniczących na zajęcia i całego klubu sportowego. Na koniec chciałbym pochwalić się wraz z kolegami i koleżankami Koalicji Obywatelskiej, Bezpartyjnego Porozumienia Samorządowego w Łasku wspólnie i na liczne prośby mieszkańców i na naszych mieszkańców doprowadziliśmy do uwzględnienia i zabezpieczenia w budżecie środków na opracowanie projektu modernizacji ulicy Spółdzielczej w Łasku. Bardzo dziękuję Pani Burmistrz za pomoc i zaangażowanie w organizację Wigilii dla mieszkańców Łasku. Takie wydarzenia są potrzebne dla naszej społeczności i cieszę się, że doskonale to Pani rozumie. Jako radny bardzo dziękuję Paniom z Biura Rady Miasta za wsparcie, pomoc, dobre słowo i wprowadzenie mnie w schemat organizacyjny pracy Rady Miasta. I korzystając z okazji, chciałbym również życzyć wszystkim mieszkańcom zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt, bez kłótni, bez podziałów, ale w przyjaźni i domowym, rodzinnym cieple. W nowym roku 2025 spełnienia marzeń, planów, samych sukcesów w życiu rodzinnym i zawodowym. Dziękuję.
Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni. Oto tabelka, która została Państwu zaproponowana, dotyczy zwiększenia dochodu Z tytułu środków, które otrzymaliśmy na uzupełnienie udziału z tytułu podatku dochodowego od osób fizycznych, a jednocześnie zwiększenie po stronie wydatków w dziale 900, w rozdziale 902. Ta zmiana jest niezbędna w celu uzupełnienia planu wydatków na pokrycie bieżących faktur za odbiór odpadów komunalnych w roku 2024. Spowodowana jest faktem, że płatność faktur za odbiór odpadów w listopadzie i grudniu 2023 roku nastąpiła z budżetu na rok 2024. Kwota zwiększenia została ustalona na podstawie otrzymanej faktury za listopad, za usługę za miesiąc listopad, za wywóz odpadów, a także szacowanej ilości odpadów planowanych do odebrania w roku 2024, ale ta ilość odpadów jest szacowana na podstawie odbioru w roku 2023. Uprzejmie proszę o zaopiniowanie pozytywne tej uchwały jako uchwały.